Siemaneczko. A dzisiaj będziemy grać w Stumble Guys. Gramy pierwszą arenkę. Ostatnio gram z graczami już. Nie z tymi botami, którzy są zawsze tam po czasie oni znikają, ale dobra. O, akurat fajna mapka. Bo znam taki skrót do niej tam później chyba. Na YouTubie widziałem te lifehacki. Jak to przechodzić, ale ja dedam. No nie, już nie przejdę, bo gra się z graczami jest bardzo ciężko. Tutaj coś takiego trzeba właśnie. No nie, nie doskoczyliśmy. No nie, przegram. Albo? Nie, przegraliśmy. No i właśnie o to mi chodzi. Że ja muszę bardzo dobrą mapę trafić dla siebie, bo przegram. O, lubię tę mapę. Dobra. Nie wiem, czemu to jest tyle graczy teraz. W sumie te boty były bardzo łatwe. A ja byłam po prostu noobem. Tak wydawało, okej. Czy tutaj nie? No nie, no nie, nie! Nie, czemu? No nie. Nie. Tutaj włączmy sobie nazwy graczy.
O, o. Okej. Nie, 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 nie. Czy on... Nie. Nie. Okej. Dobra. Nope. Nope. No nie. Ja chyba z wami się żegnam. No i ta gra typowy noob właśnie w tą gierkę. Nara.